Ale dzisiaj piłuje słońce, patrzcie. trzydzieści pięć stopni. Siemka wszystkim. Górny Śląsk. My z Mariuszem w terenie dzisiaj. Na naszym terenie. Podjechali mi tu, podjechali my do kolegi na schron numer trzydzieści osiem. Oczywiście obiekt należy do schronów O W S, czyli z obszaru warownego Śląsk. Obiekt nie jest obiektem Stowarzyszenia Pro Fortalicium. Kolega osobny temat sobie prowadzi. A my podejdziemy do środka. Tylko z zewnątrz wam jeszcze pokażę, może do góry potem pójdziemy. No, a tu jest furtka. A może jest strzelnica, jak widzicie. Maskowanie. Klimat zachowany jak za tamtych czasów. Krata jest. Zabytek, obiekt chroniony. Polski Schron Bojowy numer trzydzieści osiem. Obszar warowny Śląsk. Jeszcze tu z zewnątrz. Zasieki, jak widzicie. Klimacik zrobiony. Wojny. Potykacze. Wchodzimy, co? Do środka. Może trzeba wyświetlić?
Flaszkę schowałem.
Nie, nie będziemy jeździć po, po flaszkach. Tutaj jakie macie wyklejone. O, ładnie tu zrobione, jak widzę. A, tak widzicie, tak to wyglądało. Pisuar. A tu zbiornik na dwójeczkę.
Nie.
On jest tylko jednokondygnacyjny, Mariusz?
No tak, ale to...
Tak, jedno.
Aha, czyli
Znaleźć, znaleźć, znaleźć mlecze to chyba duży problem, nie?
skromnie,
Znaczy wiesz co, no to możesz dociąć, wiesz, samemu już tam, wiesz, pójdziesz do szklarza,
Jakieś wątpliwości.
niezapełniony klamorstwem.
to są
Ale to teraz kurde znaleźć szklarza to jest też ten...
elektrowym i...
No,
Też
No ja
czysto.
problem dobrego.
znalazłem, który tam docina takie szybki do lamp, wiesz. Nawet e, jedną taką e, przysłonę potrzebowałem w kolorze tym e, telefonu takim, nie?
Czysto ma.
No były te właśnie,
Super wam
Taki tam ten
nie?
powiem, zadbany obiekt.
polski, taki zabytek polski. No, no właśnie.
No, no lampa właśnie.
No to poszłem do pracowni witrażowej, o.
Też właśnie będę musiał.
Do pracowni z witrażami, bo oni operują na małych wymiarach, a mają dużo kolorów, nie?
No małe i też mają kolory właśnie dopasowane.
Bo kiedyś szukałem, wiesz, jakiejś hurtowni w Sosnowcu, ale chłopie, musisz kupić taką, taką...
Głosnocie, nie?
Co?
Głosnocie, nie?
A, zaś nagrywa.
<laughs> Mariusza.
E, to musisz kupić taką dużą taflę, nie? No na co mi tyle, chłopie, jeszcze w kolorze, to wiesz.
Tak, dużo tafle, to po co ci? No bo jak on pójdzie z tej małej tafli u tej do kurde, to ma odpad duży, no i co ma, i co, co ma sobie zrobić?
No, no, wiesz, no chyba, żebyś miał pięćdziesiąt latarek, to są może dociąć, nie?
Ach, no to tak, nie, hurtem.
No. Gdzie masz ten bęben?
Tak, do w polskiej izbie.
No.
Tu jest niemiecka, a tutaj mam do polskiej.
Mm. Każdy robi jak umie, jak może, jak go stać. To kolega chyba sam prowadzi ten obiekt. Zaraz się spytamy. Nikt mu nie pomaga też chyba. No niestety, jak już wcześniej mówiłem, młodzież się nie ciąga teraz do takich inicjatyw. Takie inicjatywy są za darmo. Wolontariat. Przede wszystkim trzeba się tym interesować. Także tak to wygląda. Tu my byli, tu my byli,
Nie? Możesz tam wziąć do ręki.
tu my byli.
Ja myślę, że sama to będzie z kablem, kurde.
Nie, no pełny właśnie z kablem, nie? Tylko kurde, naj, największy problem jest tak, że tutaj się mały brzeg zrobił w tym miejscu, tu gdzie orzeły,
No.
No wejście do kopuły.
wiesz. Tutaj w tym włożyłem wtedy, nie?
O, patrzcie.
No bo, no bo to jest natura.
A może do góry potem wejdziemy, co?
Nie? Jakoś tak się wcale nie złożyło, no ale co zrobić, nie? Jeszcze, jeszcze rabatą w środku, wiesz, bądź tam gdzieś tam na strychu w stodole.
A, chyba się da wejść.
Zamało wszystko.
Ale pełniutki, oryginalny. Jeszcze właśnie jest to pomarańczowa nasza linia wewnątrz.
Ale super zachowany, kurczę, tu tam się, tu, ty sum do tego jesteś?
Fajnie, fajnie zrobione, nie?
Sum jesteś do tego?
Sam. To jest moje dzieło, nie chwalę się.
Sum jesteś. No tak mówiłem, że Tomek, tak, że sum do tego i niestety nie ma.
Tak. Oczywiście na początku mi tam chłopaki z tego po sąsiedzku, po katoliku, nie tam Janek, Tomasz
Aha.
Pomagali.
pomagali mi, nie, żeby, żeby te większe, te, te, te większe rzeczy ogarniać tutaj.
Mm, mm.
Ten drut w środku, ale taka drobniejsza też później, wiesz, jest sam, nie?
Także widzicie, co się dzieje, nie? Że niestety.
To jest też właśnie też duży, dużo tego, duża rzadkość, bo to jest skrzynka na baterię od radiostacji N dwa. Też bardzo.
A to nasza Polska też? Polska?
Tak, nasza Polska, nie?
Może ludzi w ogóle? Tak, może ludzi.
Przychodzą, ale tak bardziej po wakacjach, powiem Ci szczerze, nie?
No, teraz.
Tak bardziej okresy wiosenny i później wrześniowy.
Teraz w morzu siedzą i na jeziorach. Tak.
No, teraz to nie, teraz to mam spokój.
I, i wódkę piją, Mariusz.
No, teraz to mam spokój, tak.
Albo piwo.
N dwa akurat to jest, nie? Warszawa jest sygnowana wewnątrz, w środku.
Ładnie, ładnie.
Też to mam kociołek, nie wiem, czy zwróciliście uwagę.
No właśnie mówiłem, że przybył, nie?
Nasz, no, przybył nasz polski z trzydziestego siódmego roku z Huty Ludzików.
No proszę. Nierdzewny.
Nierdzewny, tak, tak. No tak właśnie.
To tylko w P R L-u z aluminium robili, klepali i truli. <laughs>
No, a tutaj będę miał modelarnię w Izbie Bojowej.
Jakieś, jakieś dioramy, tak?
Tak, tak. A czy dioramy może nie, bo to mam miejsca dioramy, tylko bardziej do powieszenia. Tak jak tutaj właśnie macie, macie w gablotach te czołgi, pojazdy, no i będą właśnie inne czołgi, pojazdy, plus tam opakowania polskie przedwojenne, no i plus tam.
Aha. Ultrasok Dobrowin.
Do góry idzie wejść tam na górę, na kopułę?
No pewnie, że tak.
Ale do góry, ale na stronę.
Jak nie, jak nie spadniesz, nie boisz się, to możesz
Nie, na,
Na strop,
wejść.
na strop, na strop.
na strop, no.
Tak, można, można wejść, nie?
Hmm.
Albo tutaj, nie, tutaj tylko z lewej strony, bo tam, bo tam już mam pociągnięty zaporę drutową po całości, nie?
Z lewej. No, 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 no.
Żeby tam mi nikt tam nie chodził.
To nic.
No, tutaj właśnie będzie te szkiełka sobie zrobić, wiesz, nie? Do pościągać, do takich, tutaj zrobione.
Tak to wygląda, jak widzicie.
Jeszcze te szkiełka sobie dwa zrobić, komputer jakiś mały, ale to gdzieś tam w Trzebuchów górach, chyba tam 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 w Trzebuchów gór, to gdzieś tam jest szlak, widziałem.
Tu my byli, tu my byli, tam jest kopuła.
A to już muszę pomierzyć, podjechać, wszystko, jakie mają wymiary.
No to też jest
No i tam właśnie był zarąbisty szlasz tutaj koło właśnie giełdy starości, na Grzbietach, ale
Tu my byli. Też my byli.
I ja, ja w Rozyńskim jeździłem na tak, tak?
kolejny to nie mam pojęcia.
Ale Zawica,
Ja go tutaj często przejeżdżam, przez mam coś Bytom, nie? A czasem coś Bytom, to ale się przejeżdżam cały czas. Ostatni, no teraz mieszkałem do tego, tutaj w Zabrzu, ale teraz się przeprowadziliśmy
My idziemy na zewnątrz, co?
Mamy problemy z
Światło się zapala, kurde, powiem wam. Zrobił chłop kawał dobrej roboty, no. Wejście. I to stary motyw, strzelnica na wejściu. Kto chciał wejść od razu, były strzały. Dobra, idziemy zobaczyć do góry. Idziemy zobaczyć do góry. Jesteśmy na stropie. I to, co wam pokazywałem z dołu, kopuła. A macie tu kopuła u góry, pancerna. Uwaga, drut kolczasty. Kopuła też fajnie zrobiona. Super, nie? Odru- odrutowane. Ludzie mu tu nie chodzą. Dobra, schodzimy na dół. Także zaśmy wam jakiś obiekt pokazali do zwiedzania. Duży to nie jest, to przy okazji zwiedzania innych obiektów. Zobaczymy, czy tam jakiś kontakt mi do ten kolega, to najwyżej wpiszę numer telefonu, jakby co. A jak co to widzieliście na początku, pewno znajdziecie na Facebooku czy gdzieś. Polski Schron Bojowy numer trzydzieści osiem. Jedna kondygnacja. Także tu macie plan taki jeszcze. I to na razie tyle by było z tego miejsca. Lecimy dalej z Mariuszem. Pozdrawiamy wszystkich. Trzymajcie się i do zasięga.